Dzień dobry, nazwisko Wytrykowski, reprezentuję drugą RP, prywatnie, <laughs> bo musiałem przyjechać osobiście, żeby się przedstawić, żebyście zobaczyli, że my istniejemy, jesteśmy, ale bez was nas nie ma. I tylko wspólnie możemy coś zrobić, <clears throat> bo jak na razie to wszyscy robią, mówią, ale wyników nie mamy tak naprawdę. Każdy coś chce zrobić, ale to się wszystko sypie. Trzeba zacząć od prawdy, odkłamać historię. Jesteśmy Polakami i no właśnie, mówią o banderowcach, o Ukraińcach. To są Polacy, to są Słowianie. To jest Małopolska. Jest Wielkopolska, jest Małopolska. I to jest właśnie Małopolska. Oni nie wiedzą, że są Słowianami, że Bandera był pochodzenia polskiego, jego matka była Polką, dziadek był Polakiem, mieszkał w Polsce i miał polskie dokumenty, czyli był zwykłym Polakiem, prawda? W majestacie prawa.
No nie chciałbym ci przerywać, ale jak widzisz, wychyliłem się i Państwu specjalnie skserowałem, jak wyglądała Polska kiedyś, dawno temu, później przed tak zwanym chrztem. Skserowałem królów polskich, cały poczet, których się nie mówi od Mieszka do tyłu. Zobaczcie, jeszcze jest 16 królów, którzy byli, a nam próbują wmawiać, że to nie istniało, że historia do 996 roku nie istniała, że Polski nie było. Macie tu przykład. Proszę bardzo. Udowodnij wyższość świąt Bożego Narodzenia nad Wielkanocnymi.
Wracamy do historii, do prawdy. Bandera był Polakiem, prawda? Był zwykłym polskim bandytą, który strzelał do ludzi. I to jest pewne. Niestety musimy wziąć, kochani, to na klatę. To nie był żaden Ukrainiec, tylko zwykły Polak, polski bandyta. Nazwijmy rzecz po imieniu. I jeżeli mówimy o banderyzmie, to mówimy o bandycie po prostu, polskim. I to wszyscy muszą o tym wiedzieć i głośno, Ukraińcy również, którzy są Słowianami, a są podzieleni, bo nie wiedzą, że są Słowianami. Putin, jak mówi jakiekolwiek przemówienie, zawsze nawiązuje do Słowian, że Słowianie zawsze się dogadają. On jest też Słowianinem. Jeżeli ktoś słucha uważnie Putina wypowiedzi, on cały czas o tym mówi, że Słowianie zawsze się dogadają.
No to legenda jest przecież Czech, Lech i Prus. No to było jedno przecież wielkie państwo sarmackie. Także tutaj nie ma o czym dyskutować. Rosjanie to też Słowacy, no, Lechici.
Czy znamy prawdziwą historię? Czy ktoś wie z Państwa, jak wygląda flaga i godło Frankfurtu nad Menem?
Na pewno orzeł.
Piastowski. Orzeł Piastowski. Nie wierzcie mi, kochani, tylko sprawdźcie. Gdzie była nasza granica?
Od Renu do Morza Czarnego.
No
Czyli godło i flaga, dalej mamy naszą.
te budowle w Niemczech najprawdopodobniej to są typowo budowle słowiańskie, te najstarsze, no
Tak.
Tak, wszystkie powstały, zbudowane Słowianie.
więc Hitler jakby to wiedział, to by chyba się przekręcił.
Znaczy Hitler nie wiedział i dlatego prowadził wojnę. A poza tym skąd Hitler miał pieniądze? Kto mu pożyczył? Kto mu dał na tą wojnę?
Tak.
Jakie są korzenie Hitlera? Kim była jego matka? Kim był jego ojciec?
Żydzi.
Historia prawdziwa, ale słuchajcie, on miał całą armię i też nie dał rady Eskimosom. Nie czarujmy się, że to chyba nie tędy droga jest. Że coś jest nie tak. Prawdą wygramy. Trzeba ludzi po prostu wkurzyć, żeby zaczęli myśleć. Bo jak się nie wkurzą, to nie będą myśleć.
Może Polak to tak
Czy coś jeszcze chcemy wiedzieć? Że najskuteczniej, słuchajcie, możemy prowadzić walkę w piątkach. Bo my jesteśmy jednym palcem, ja jestem jeden palec. Co ja mogę taki paluszek? Nic. Ale jak dołożymy tego Jana, tego młodego człowieka, będzie nas pięcioro. Jak zamkniemy rękę, to już możemy coś zrobić. Będziemy mieli moc.
Zawsze powtarzałem, że w jedności, to znaczy w grupie siła, nie? I
I to jest to właśnie ta jedność.
nie możemy się po prostu dogadać. Każdy ma na zasadzie za małej kołdry ciągnie w swoją stronę, bo ma interes, ale tu w tym wypadku akurat co się dzieje w tej sytuacji gospodarczej państwa naszego, no musimy się połączyć, jak chcemy się ratować, bo inaczej nasze dzieci będą niewolnikami pracującymi dla
Ego. Największym kłopotem, słuchajcie, to jest ego nasze.
Chazarów.
Nasze ego, że ja umiem, ja wiem, ja jestem najlepszy. I to wszystkich nas gubi. Bo jak są sejmiki jakieś, no to ja muszę pokazać, że to moje na Wilczku, moja Mojsza. I zawsze się ktoś znajdzie w grupie, tutaj nie widzę, żeby ktoś był takim trolem po prostu, który wchodzi. Byliśmy na spotkaniu z rolnikami i z sadownikami, ze samoobroną i tam było trzech takich. Od razu, ich widać od razu, jak się puści pewne słowa, momentalnie się robią elektryczni. I to wtedy widać, o tu, tu i tu. Także są na nich sposoby, żeby się bez słowa się sami ujawniali. Po prostu siła słowa i w odpowiednim momencie tylko. I działa. Jakieś pytania?
Jakie są te słowa?
Słucham?
Jakie są te słowa?
No to były słowa akurat takie stosowne do sytuacji, bo to wyszło z kontekstu. To na tej zasadzie było. Tam chyba chodziło...
No, nie powiem, nie pamiętam. Człowiek jest ułomny.
Może tak, czy są pytania odnośnie, bo o to zawsze jest największa awantura, a ten co miesza tu najwięcej uciekł akurat w tym momencie. A, to ty chcesz mieszać.
Ja mam pytanie, bo akurat tutaj pan wspomniał, czy to jest prawda, czy fake internetowe?
No, słuchaj.
No, na Ukrainie to też Polacy, ale Ukraina nie jest wpuszczana do Unii Europejskiej z różnych względów. Z różnych względów jest blokowana.
Jej nie ma w Unii Europejskiej w ogóle. Nie ma takiego państwa w Unii Europejskiej.
Proszę? No nie ma, nie ma, nie ma, no ale jest układ pewien. I teraz to jest prawda, że Ukraińcy chcą się przyłączyć do Polski? Czy to jest nieprawda?
W każdej plotce ziarnko prawdy jakieś jest. Teraz trzeba zobaczyć, ile jest tej prawdy, a ile fejku.
Pytanie, o którą Ukrainę pytasz? Musimy rozróżnić dwie Ukrainy.
O Małopolskę prawdopodobnie. Znaczy Putin już dawno chciał nam oddać, tylko Tusk zrejterował, bo nie wiedział, co z tym zrobić, bo wtedy wychodziłaby granica na zachodzie, z kolei ze Śląskiem. Dlatego ten nie wiedział, jak to rozegrać Tusk. Dlatego uciekł.
No i mamy właśnie problem w tej chwili, jak załatwić sprawę granic, żeby no, nie było awantur, bo właśnie bardzo, bardzo dużo awantur się odbywa przez to, że ludzie, jak weźmiemy Ukrainę, to trzeba będzie zachodnią część Polski oddać, bo tak było podział poczdamski praktycznie. No ale to nie jest tak do końca. Nie jest, moim zdaniem, nie jest tak nigdy tragicznie, że nie można czegoś było załatwić, czy no, na zasadzie jakichś wypłat reparacji wojennych, czy wymiana ziem wschodnich na zachodnie. I to można jest się dogadać, bo ja nie widzę tu większego problemu. Chodzi tylko o to, czy ci ludzie, którzy się dogadują, mają, może tak, jaki interes mają ci ludzie, którzy powodują sytuację, że nie możemy się dogadać. To już chyba samo za siebie mówi.
Dziel i rządź.
Proszę?
Dziel i rządź.
Dziel i rządź. A wiecie, czyja to jest no, taktyka hazarska, typowo hazarska. Macie obozy śmierci polskiej i tak dalej. Tu jest, no, działa zasada Holokaustu, na którym można niezły biznes robić i robili jak zawsze, wywołując pierwszą wojnę światową, drugą. To jak myślicie stał za wojnami? Wiadomo, cała elita.
Skąd były pieniądze w ogóle?
Tak, najpierw pożyczają na wojnę, znaczy kłócą państwa, pożyczają kredyty na wojnę, a później w ramach odbudowy zarabiają podwójnie.
Źródło.
Pomijając oczywiście majątki, jakie przejęli po Żydach wymordowanych, po carze i tak dalej. O tym się nie mówi oficjalnie, ale oni właśnie wykorzystują to, naszą niewiedzę, żeby grabić na każdy sposób i mają to opanowane do perfekcji. Kłamstwo się stało ich jakby no, sposobem życia.
Pożyczać, a później kredyty zbierać podwójnie praktycznie.
Pożyczymy prawej stronie, lewej stronie i tu zarobimy, i tam zarobimy. To jest na tej zasadzie.
Tak jak podczas II wojny światowej to samo.
No <laughs> właśnie tak to działa, nie? Że tu pożyczki lecą, a później odbudowa leci.
Tylko Polska pożyczała.
Tak, Irak, inne rzeczy, to jak myślicie? No to jest robienie pieniędzy. Najpierw kraj zrujnować, zadłużyć, a później wydawać pieniądze własnym firmom, które te kraje odbudowują. Interes się kręci. A ludzie nic nie podejrzewający po prostu słuchają mass mediów, są skłamywani do tego stopnia, że w ogóle nie są w stanie nawet zauważyć, gdzie ta gra
Tam się chyba
Ale teraz to, co się dzieje z Iranem, to chyba ludzie bardziej są normalni, chyba to widać.
trwa. Ale już jest podpisane, że Iran będzie, z tego co wiem, zaatakowany, czy w jakiś inny sposób, może to nie militarnie. No, wiadomo po co konferencja w Warszawie była tam kiedy, parę dni temu, nie?
Złożyliśmy, szanowni państwo, protest, taką notę dyplomatyczną od pana prezydenta Potockiego,
A, właśnie.
że naród polski nie przykłada do tego ręki, co oni robią, nasze pseudorządy.
Ale ta nota musi być widoczna wszędzie, w każdym miejscu. Polacy muszą to widzieć.
Znaczy została złożona na ręce ambasadora Iranu. Osobiście zawoziłem.
Tym bardziej śmieszy mnie, że Iran nam pomagał po wojnie, przyjął przez całą armię, uratował wiele istnień ludzkich.
Uratował 120 tysięcy dzieci polskich przyjął przecież.
No, a teraz próbują nam zrobić z nich wrogów. No tak jak wszędzie było. Irak to też przecież kiedyś wspaniale prosperowaliśmy, był to rozwinięty naród, ale widzicie, do czego doprowadzają te zagrywki masońskie.
Ja oglądałam na YouTube film z panem Potockim i z panem. Dużo oglądam filmów z panem Potockim, to co pan Potocki mówi. I zauważyłam, że z chwilą, kiedy została nagłośniona, bo to chodzi o drugą RP, trzecią RP, konstytucja z 35, która jest nieważna na dzień dzisiejszy. I od tego momentu, jak pan Potocki był nagłaśniany przez YouTube, to zauważyłam, że w Polsce coś się strasznie szybko robi. I pan Potocki jest dławiony, nie dają, ale tak naprawdę to wszystko szybko idzie.
Boją się.
Boją się.
Tak, bo boją się pana
Ale wie pani dlaczego?
Coś się obudziło.
Potockiego, żeby...
Tak.
Możesz potwierdzić. Ja powiem, żeby nie było, że ty mi sugerujesz coś, broń cię Boże. No. Powiem, wiele osób, jak się kogoś załatwia, w ogóle odcina od tego, żeby był pokazywany w telewizji i tak dalej. Wiemy, że radio i telewizja nie są nasze, to są zagraniczne firmy.
No usługa Potocki.
I taktyka ich jest taka, skłócić ludzi, Polaków, a co ciekawe, najlepszym sposobem jest zniechęcenie do kogoś. To jest taktyka, która działa no niesamowicie dobrze. Jeżeli ja będę mówił, że ten facet to jest oszust, próbuje cię okraść i po pewnym czasie, paru razy taką informacja,
Posiane.
tak zasieją ziarno niepewności i wtedy ludzie zaczynają głupieć, nie wiedzą, jak mają postąpić. Czy on mówi prawdę, czy on okłamuje. Powiem Państwu tak, ja się od iluś tam dni, zresztą nie wiem, czy Władek oglądał moje filmy też, próbowałem się dowiedzieć, kim jest Potocki. Mało tego, wezwałem byłego prezydenta, możecie się śmiać, Juliusza Sokolnickiego, czy rzeczywiście Potocki dostał, znaczy została jemu przekazana władza. Oczywiście to się potwierdziło. Zacząłem grzebać, znalazłem film Andrzeja Kępińskiego Nikt. Tam są fakty nagrane, to jest gość, który żyje, ale są tam fakty nagrane wydarzeń, jak była władza przekazywana, dzień w Krakowie i tak dalej. Wszystko tam jest. Proszę Państwa, jak obejrzycie film Nikt, to zobaczycie, jaka jest prawda. Dlaczego Potockiego się nie dopuszcza do głosu? Ja teraz mam pewność, pomimo krytyki, jaka jest, leci i
Hejty za hejtem.
hejtów tych różnych, że on jest oszustem i masonem i tak dalej. Tutaj dostałem odpowiedzi ze świata duchowego, czy komu się to podoba, czy się będzie śmiał, może się śmiać, że on rzeczywiście nie jest masonem, próbuje Polsce pomagać, legalnie tą władzę otrzymał, że to nie jest kłamstwo, zresztą tu na film Nikt i w innych filmikach, jak ktoś dobrze pogrzebie, są dokumenty na to, są zdjęcia, ma, ja widziałem też oryginał tego przekazania z tym wyciśniętym pieczęcią i nikt to, a kto to robi? Służby specjalne właśnie. Podkładają dokumenty. O, jednym z takich tematów ośmieszających Potockiego było, że przysłali mi na maila, że on ma tam konta jakieś w banku Bazik czy coś takiego. I zacząłem grzebać na ten temat. Oczywiście jest taka firma założona przez Żyda, tylko nikt nie powiedział, że tam próbowali go powiązać z tą firmą i okazuje się, że
Może bez tego mikrofonu będzie lepiej.
Bez mikrofonu będzie dobrze.
Aha, bo ty... I okazuje się, że doszedłem do tego, że nie dość, że go tam nie ma, to ta firma ma ileś tam powiązań, konto oczywiście założone przez jakiegoś żydowskiego, nie pamiętam nazwisko, jest tam właśnie ten Banik, i są jeszcze cztery inne nazwiska, które są jakby korporacją powiązaną, ale przy okazji znalazłem, gdzie naprawdę pan Potocki ma jaką firmę i czym się zajmuje. Jest oczywiście, ma swoje udziały w tym, ale to jest w ogóle firma niezwiązana z panem Potockim, znaczy nie ma powiązań żydowskich, jak tu mówią. No to chyba nie zabierze.
Dobrze.
Janku, bez mikrofonu, dobrze cię słyszę.
Siły
Także w tej chwili nikt mi nie wmówi, że pan Potocki bierze udział, jakieś tam ma powiązania z firmami żydowskimi i tak dalej. Oczywiście ma swoje sumienie, znaczy ma grzeszki, każdy z nich ma, wiem mniej więcej jakie, ale jak się spytałem, czy ktoś, tu chciałem powiedzieć, było trzy osoby no, pracujące dla służb, tylko na całe szczęście, że nie będą donosiły, bo mają, przyszły posłuchać tutaj, no. Ale nie będę po imieniu mówił, bo akurat imiona znam. Także niech służby specjalnie nie myślą, że my nie wiemy. My, jak ktoś tu przychodzi, to my wiemy, kto przychodzi w jakim celu. No, ale to mniejsza o to. Po prostu ja sprawdziłem, że pan Potocki jest legalnym prezydentem. I to mogę, no nie wiem, no nigdy nie ma 100%. Mogę potwierdzić, że tak jest, że dokumenty, które zdobyłem, potwierdzają tę autentyczność. Tutaj nawet z Eterem żeśmy się parę razy już tu kłócili na ten temat. Powiem Państwu tak, jeżeli nie zrozumiecie jedną rzecz, bez względu na to, czy Wam się to podoba, czy nie, że jak nie połączymy sił, niczego nie zrobimy. Taka też była odpowiedź z góry. Musimy albo zaufać jednej osobie, która jest no, legalnym prezydentem Polski, bo ten rząd w 1945 to jest rząd stalinowski założony przez NKWD i Stalina. Wykorzystali właśnie śmierć Sikorskiego jako przedstawiciela Polski. Załatwiono go po to, żeby nie był właśnie w Poczdamie przy podziale Europy. No i się kolesie, ci co niby nas tak wspomagali, Stalin, Churchill i ten Eisenhower, podzielili sobie już oczywiście Europę na strefy wpływów i ten rząd Cichockiego jest nielegalny, chociaż no, znasz tą strukturę w tej chwili. Jak powstał rząd, z którego wywodzi się niby prezydent Cichocki? Też się dowiadywałem. Okazuje się, że Anders zdradził Polskę z dwoma kolesiami, który jeden był admirałem, drugi był Tym, no, nie ministrem, tylko ambasadorem i sprzeciwili się Zaleskiemu, co też mi Zaleski, jakby możecie się śmiać, dusza Zaleskiego czy duch, potwierdził, że tak było. I utworzyli inny rząd, osobny. I uzależnili się też właśnie od wpływów stalinowskich. I tak no, rząd lubelski jest w ogóle całkowicie nielegalnym rządem, ale działa na zasadzie rozpędu.